Wojny magazynowe to drugi event na MZ, który w końcu nagrałem. To będzie bardzo ciekawy film. Już jestem po evencie i było bardzo ciekawie. I się dowiedziałem, że jestem najbogatszy na serwerze. To chyba fajnie. Polecam wam obejrzeć do końca. I ogólnie tutaj widzicie, jak wygląda event, więc wam życzę miłego oglądania.
O, dzieje się.
Sekunda, 3, 2.
Czekaj, ja...
Bartek.
Tylko nie wpisz źle komendy, bo będzie beka.
Wiem.
O, siema.
O, jest! O, siema.
Siema, nie.
Cały set.
Siema.
W sumie to wydawało mi się, że to więcej.
Ej, lagi są, tak szczerze.
Wait, zatrzymać się tutaj w kantorze.
Dobra, dobra.
To da więcej!
Na drugą stronę!
Na wygrania aż 300 diaksów.
Kto chce przeczytać, ten może zatrzymać film.
Cześć Boże. W dzisiejszym odcinku proszę,
O,
Aha,
proszę, proszę.
siema.
aha. Dobra.
Ja nie żartuję, ja to wszystko daję.
O,
Na koniec, patrz, patrz na
Wait, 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 wait.
faktycznie coś
końcu.
Ja sobie nie da...
Poka.
Ja nie kłamię, ja daję
To wygląda obiecująco.
Wait, bo mi się nie mieści.
Ej, Rel, a może zdradzić?
wszystko emeraldy.
Tak, to za wszystko masz.
A to dobrze, dobrze, dobrze. To proszę.
Że Bartek wyciąga sobie chesta.
Dziękuję bardzo.
To mi się nie zmieści.
Nie wiesz, ile ja mam żetonów.
O, elo.
Cio.
No.
Tu będą na pewno diamenty. Tyle powiem, że tu będą diamenty.
Chodź.
No.
Chodź, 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 chodź.
Pewnie. Znaczy mnie tutaj nie było.
Jak coś podczas licytacji, proszę nie gadać.
Dobrze.
Za mną. Na początku.
Na czerwono.
Aha, znów wyszedł.
Tu przy wyjściu, tu przy wyjściu.
Dobra.
Idę.
Uwaga, pierwszy kontener. Działa to, wiadomo jak to działa. Tutaj piszę osobę, która kupiła, a tutaj cenę, za ile kupiła. Proszę wtedy mi dać te żetony. I zaczynamy od kwoty 110.
Ej, fantomy są. Fantomy!
Uwaga, fantomy!
Wygrałem ten garaż, ale wam powiem, trochę drogo. Ale i tak miałem mega dużo żetonów, więc to nie robi różnicy.
Rel. Emocje. O, pies kapitan.
Proszę dać równe 219, 219.
Ileż ciekawości mit kupowania.
Dobra, uwaga.
Jaki limit?
Tutaj niestety mój konkurent wygrał, ale nie chciałem więcej wydawać, żeby zostawić trochę.
Dobra, Kacper po raz pierwszy, Kacper po raz drugi, Kacper po raz trzeci.
Daj.
Osoba lubię pierogi.
Dobra.
Woo!
Za ile? Za 200?
Walczyłem. 200, no.
Uwaga!
Tutaj była mega droga inwestycja, ale potem się zwróci to. Dokładnie.
Już jak powiedziałem, że limit, to będzie 400.
Ale to lecą mocno.
A poza tym...
No.
O, jest Bartek, dobra. O, dobra. Bartek chyba obliczał. Git. Ten jest mniej cenny, ale opłacalny. Cena wywoławcza 20.
Dobrze.
21.
Przynajmniej lubię pierogi.
Tak!
A co jeśli w ogóle nie zużyje się żetonów?
Czekaj, muszę policzyć to, ile.
To możesz sobie je zachować.
To można... Aha, to lepiej je wydać w sumie.
No.
Dalej, tutaj jest złocisty.
Jak złocisty.
Złocisty. Ten. Boże, no wiecie, kontener.
No.
Kwota zaczyna się od 10. Trzeci.
Kto wygrał?
Teraz Lena kupiła.
Lena?
Lena.
Brawo! Dobra, później zainwestujemy wszystko.
Lena, poproszę 1, 2, 3. 1, 2, 3 żetonów.
Lena!
Biały kontener teraz.
<laughs> Sam się dostaje.
Ej, chwila, czy wszyscy są na rozmowie teraz? Co są tutaj? Co licytują?
Chyba.
Ta, wszyscy są.
Jak tak, to gadam, to teraz ja będę gadał na czacie, nie będę pisał, tylko będę mówił po prostu wszystko po raz pierwszy, po raz drugi i tak dalej. Ale wy dalej piszecie na czacie. Dobra.
To mi się udało kupić, chociaż miałem już mało żetonów, wam powiem. Ale i tak się udało kupić, więc spoko.
O, Marcin, zostaw na koniec i zacznij przebijać.
No, my podtrzymamy. Ja na pas dałem, bo już mi się nie chce.
Dobra. Uwaga, fioletowy. Zostały ostatnie cztery. Fioletowy, jak widać, to jest ametyst w środku, szalkery i tak dalej. Wszystko ze środka jest do wzięcia, tylko beton z zewnątrz, czyli te kontenery tutaj nie są. Wszystko, co w środku jest.
Właśnie wiedziałem o tym i mam szalkery fajne.
Słuchajcie, cena licytacyjna zaczyna się od 15. Szary. Chwilka.
Nic nie kupuję, dziękuję.
Zajrzę tylko.
Ja se tu zostanę i idę siku.
Tutaj jest coś dobrego.
Marcin, inwestuj.
Może być coś dobrego. O, może być coś dobrego.
Marcin, musisz inwestować.
Cena licytacyjna zaczyna się od 20.
Żeby was nie zazudzać, to przejdziemy do odbierania nagród. Nie mogę już więcej kupić, bo 4 limit wykorzystałem.
I mówi, co jest. Reszta siedzi cicho.
O nie, to będzie śmieszne.
Pierwszy kontener, pies kapitan. Może się odciszyć, pies kapitan. Otwieram.
Okej, dzieje się.
Siema.
Cicho, cicho, tylko pies kapitan mówi.
Dajesz.
Okej. Przyda się na pewno kiedyś.
Ale powiedz, co dostałeś tam.
Powiedz, to jest.
Fajerwerki i redstone i drewno.
No mów.
Okej.
Okej.
Elitrę dostałem!
Czekajcie.
Uuu.
Dobra, na razie nie ma szału.
Dupy nie urywa. <laughs>
Elitrę dostałem!
Nie.
Nie ma szału, ale nie jest aż tak źle.
Dupy nie urywa, szału nie ma. Dobra, to jest moje.
Idziemy dalej. Tutaj lubię pierogi, proszę wejść. O Boże, nie!
Dziękuję. Boże, gdzie ty to kopiesz?
Nieważne. Nieważne.
Uuu.
Co?
Ciekawe. Dostałem diamentowe rzeczy i diamenty.
<laughs> Dużo różowego.
Dobra.
O, jabłka i shulker, który mi się przyda. Dziękuję.
Spoko. Dużo, tam jest dużo shulkerów, nie?
Okej, nadal nie ma szału chyba.
Ej, netherite.
Nie, w sensie tam było giga dużo shulkerów.
Na razie ostro przepłacane chyba.
Tutaj proszę o najdroższego, o najdroższego.
Nie, nie dużo. Ej, Kubusiu, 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 możesz mi skopać te bloki i te shulkery tu?
No.
Kopiesz mi je? Bo chciałbym wziąć je i tam spakować rzeczy. Umiesz mi je skopać? O. I te bloki jeszcze.
Wait.
I te dwa bloki, te złoto i dwa tego. Widzisz?
Tak. Wait, to...
Dziękuję. Jeszcze złoto.
Ej, jak tak patrzę na
I to, ma.
Proszę mi nie zaglądać do shulkera, bo go pozabijam ludzi, jak tu coś.
Ej, pies kapitan, a ty nie chcesz środka z tego? Tego czerwonego? Możesz to wziąć.
Lena, to jest dużo różowego, dam ci coś różowego.
to, co Marcin?
Dobra.
Co widziałeś?
Teraz uwaga. Uwaga, cicho teraz. Wchodzimy do psa kapitana. Bardziej pies kapitan wchodzi.
To jest chwila prawdy, czy się opłaca.
Uwaga!
Jo, ile diamentów!
To jest 400 diamentów! Jackpot!
300 diamentów wygra!
Ale i tak przepłacił.
400, 400, 400.
Dobra, przepłacił trochę.
Przepłacone, ale jest trochę innych itemów, ale tylko trochę.
Ej, możesz crafting postawić, żebym sobie na bloki przerobił?
Dobra, dobra.
Albo już se zrobiłem, czekaj.
Chwila.
W tych trzech na
Spoko.
Bardzo fajnie.
pewno będzie customowy item. W tych trzech.
Nie wiadomo, nie wiadomo, Sewerynie.
Ale ja wierzę w to.
Panie Seweryn. Kuba.
No to wiesz. No co?
Dobra, czekamy na mój. Jeszcze na moje dwa tam.
Ogólnie
<laughs>
Jo!
może być dużo podejrzeń, że pies kapitan wiedział, co jest w środku, ale tak naprawdę robił to ze mną, ale potem sobie poszedł.
Nie! Ja w ogóle nie wiedziałem, co tam jest.
Tak, no wiem, dlatego tłumaczę cię. Że on potem poszedł i ja dopiero robię nagrodę.
Kuba, Kuba.
No co?
Kuba, Kuba, ja wiem, gdzie to jest, bo ja już tu tak dużo razy chodziłem koło tego.
<laughs> Tam jest twoja pasa.
O nie!
No wiem. Sorry, Sefcio. Widzę te Sefcio, co mi kazał, gdzie chodzi.
Teraz dowiemy, gdzie pierogi.
Ej, jo, ja mam 51 bloków diaksów.
Jo.
Ej!
W sumie ich chyba
Ja PD.
A Bartek
Dobra.
miałeś już.
kupił 4 kontenery, przypominam, 4, więc trochę mu się to opłaciło. Elytra też jest
Ja też cztery kupiłem.
Jeszcze shulkery, jak fajnie!
No właśnie to jest taki plus, że my mamy shulkery, Bartek.
No i proszę patrzcie na wszystko, co jest w kontenerze, bo niekiedy są poukrywane te szalkery i tak dalej.
Tak? To idę sprawdzić do mojego, nic tam nie ma.
Nie, w sensie nie że pod ziemią, tylko ogólnie są tam w tym kontenerze, tylko że niekiedy mogą być za blokiem.
Widzę dwie skrzynie, ciekawe co tam będzie u mnie.
Uwaga.
O Bozie.
Proszę, zapraszam teraz pod limonkowy kontener.
Chwila prawdy.
Chodź, lubię pierogi.
Zielony.
Dziękuję. O ku...
Tir.
Nie! Widerowa gwiazdka, będę mieć bitcoin wreszcie.
Co jest?
Co jest? Jo!
Dobra, Kasper, powiedz, co dostałeś, powiedz, co dostałeś.
Dostałem tak, widerową gwiazdkę, ulepszanie, dużo totemów i łuk ciemności i dwa rzeczy netherite'owe.
Czyli pierwszy customowy item. Wiedziałem, że...
Mega big win! Woo!
Kasper, weź te dywany, jak chcesz.
Nie, dywany.
Mam 5 diaksów, lol.
Czekaj, sprawdzę, czy wszystko mam. Nic nie potrzebuję z tego. Dywany mi nie są.
Dobra, uwaga, idziemy dalej. Kolejny raz lubię pierogi tutaj.
Poczekaj na mnie, nie otwieraj tego, bo muszę włożyć rzeczy.
Dobra, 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 dobra. Jezu, zobaczcie sobie tego shulkera.
Otwórz dupę, Marcin!
Zobaczcie tego shulkera.
Otwórz dupę, bo chcę to wziąć.
What the fuck, man?
Daj, daj, daj.
Paka, paka, shulker.
Nie, pokaż Kasper, pokaż Kasper im.
W razie.
Nie wiadomo. Uwaga.
To się nie przypuszczaj.
<laughs> O nie, źle skończyłem.
Chwila, czekamy na reakcję Sefcia. Sefcie, wchodzisz.
Co tam miałeś?
Wiedziałem! Wiedziałem, że mi się trafi dirt!
Co tam jest dirt?
Wiedziałem!
<laughs>
<laughs> Dlatego im dałem pierwszy raz pas. Nie no.
Gra dirta.
Ale mam dwa shulkery chociaż.
Nie no.
Trzy shulkery.
<laughs> Ej, Bartek, pamiętasz, jak od ciebie kupywałem te to? Ej,
Bogactwa jakieś. Mam jeszcze kolejny shulker.
A to chyba czyś jest. Bogactwa, czyje to? A to matka.
A, nie, to skąd mi się to wzięło w EQ?
Kuba, teraz mam dużo shulkerów. Teraz będę miał dużo shulkerów.
Idziemy tutaj do tego niebieściutkiego, bardzo ładnego. Kupiła go Celestara. Uwaga, Lena, wchodzisz.
Ciekawe.
Możesz się odciszyć i powiedzieć, co jest.
Lena, dawaj.
Okej. Chwila.
<laughs>
Wełna.
Ale wpadła.
Popatrzcie. Więcej wełny i czyteją. Zatrucia.
No skąd te shulkery, Lena?
Co dostałaś? Co dostałaś? Powiedz, co dostałaś.
Tak, wełna. Więcej wełny i miecz zatrucia.
Uuu.
Customowy item.
Lena, brawo!
Przydający się tylko do walki.
Oklaski dla Leny!
GG.
Za miecz zatrucia.
Sefcio płakał, jak nie kupił.
Co?
<laughs>
Co?
<laughs> Tak cię płakał.
Ale co?
Dobra, skopcie te shulkery, bo później na customowy itemek przyda się.
Customowy item to był. Lena ma customowy item.
Dobra, ja idę tam do nich. Tu, teraz pies kapitan.
Dobra. Uwaga, teraz pies kapitan za 70. Aha.
O, co już otworzył sam.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, dawaj, wchodź. No, tu masz, proszę. Dobra, ja zamontuję drzwi. Trzymaj.
O ma... Co jest?
Co dostałeś?
Milion enderchestów.
Aha.
O!
Dokładnie.
Czekaj, mogę zobaczyć?
Kasper.
A, przepraszam, ja nie chciałem.
Nie. Łamiesz zasady.
Zapomniałem. Już nie będę. Nie no.
<laughs> Dużo fajerwerek z tego mam.
Kuba, nie no, jestem bogaty.
No jeszcze, no właśnie, czy ten z elytrą miał giga dużo fajerwerek.
Wygrałem życie, nie no.
I to różnych były trójki, jedynki, dwójki. Dobra. Tak.
Dobra, wygrałem.
Teraz lubię pierogi wchodzi.
Moje?
I co?
O kurde! Kryształy endu! Pióro powolnego opadania, diamenty, pajęczyny. Co tam będzie więcej? Czekaj, muszę skopać. Proszę poczekać. Co tu będzie?
Serio? Krystale?
Kolejne kryształy. Narkotyki! <laughs> Nie! Złote jabłka i pajęczyny. Znowu.
Kasper, możesz postawić szalkera z tym, żeby każdy sobie zobaczył, jak wyglądają narkotyki?
Co to niby jest?
Mogę.
Cukier?
Najeźdźcie się na to myszką.
Proszę, proszę obejrzeć.
<laughs>
Dobra, koniec oglądania.
Ja miałem lepsze w rybkach u psa.
Uwaga, bo ty bierzesz. Idziemy teraz do psa kapitana znowu.
Ja już lecz...
Za 71. Po raz chyba drugi, nie? No tak, dwa razy kupię za 71.
Jakub, teraz mi urządziłeś
Tutaj Bartek wtopił.
Lena, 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 Lena.
Kim?
Zaraz będzie twój kontener tu. Ciekawe, co będzie.
Dobra, czyli Marcin, jesteś bezpieczny.
Bo ty masz podwójną skrzynię tam. Ciekawe, co tam będzie, Lena.
Uwaga, wchodzi Lena.
Marcin, jesteś bezpieczny.
Lena, wchodź, wchodź! Nie ma wchodzenia. Co tam masz?
Diamenty dają.
Deju,
Dają, dają.
Ale dużo
będziesz miała tutaj...
Półtora staka.
diamentów tam było.
4
Sefcio, nie klikaj!
Ja tylko muszę sprawdzić, nic nie zabrałem.
głowy creepera.
Sefcio, ale proszę się odsunąć.
Jak
Proszę nie klikać.
W sensie, ja bym prosił, żebym tylko ja mógł otwierać, bo ja nie pamiętam, co jest w środku, chciałem zobaczyć tylko.
dużo.
Dobrze.
Ile obrazu.
No to ja też chciałem zobaczyć.
Ale ja to tworzyłem.
Czego?
Dobra, nieważne.
No, moje zasady.
Cicho, cicho, bo nie usłyszałem. Czego masz tam?
Pełno obrazu. Mam netherową gwiazdę. Mam szablon kowalski i
No to... A netherite'owa gwiazda to jest ta, co ja mam na beacon.
Cicho, Kasper! Sam zagłuszasz teraz.
Przepraszam.
Oj, sorry. Zebrałem.
Dobra. Póki, Lena, ja ci to zbiorę. Bo to nie wpada.
Ej, w sumie koranówce se wezmę.
Spokojnie.
Jestem ciekawy, co tam będziesz miał.
Proszę.
Czekaj, jeszcze to.
A mogę sobie beton wziąć?
Jak chcesz?
Ale że z zewnątrz? Nie, nie, nie.
No, bo...
Kontenery zostaw, kontenery zostaw.
<laughs>
Będą na pamiątki, będę tu często przychodził.
Uwaga. Tutaj jest taki zielony jak Marcin.
Marcin.
Musiał Marcin mieć to.
Proszę Marcin o odciszenie się i wejście.
Marcin, musisz to zrobić. Musisz.
Dobry.
Cicho, serwis.
O, slajmy!
Czekaj.
Dużo redstone'a, skrzynki i uwaga.
Ja się ucieszę.
I ogólnie redstone.
Ej.
Zobacz sobie czarkera.
Lena, Lena, Lena.
Co?
Jaki szalker?
Lena, Lena, posłuchaj mnie.
U góry tu jest, no. Tu u góry, Marcin, u góry.
Dostałeś, czekaj. Dostałeś to.
Ej, faktycznie u góry jest redstone.
Czekaj, przyjdę.
Marcin, przeczytaj nazwę.
Czekaj.
Marcin, przeczytaj nazwę.
Lena, Lena, dostałeś takie coś? Popatrz na moją rękę.
Zestaw młodego detonatora.
No to wiesz co, będziesz miała bitcoin. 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 <laughs>
I boom! To koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że chcecie więcej tych odcinków i żeby tutaj było co najmniej 3 łapki w górę. Albo chociaż 2. Zobaczymy.